Cześć, witam. Jak wiecie, lubię tagi, a ostatnio obejrzałam sobie kilka wykonań tagu pod tytułem Porozmawiajmy o BookTubie. Tagu wykonanego przez polskich booktuberów. Obejrzałam kilka wykonań tych osób, które żyją z booktuba i tych, które robią to dla przyjemności, tak jak ja. I chociaż nie wiem, czy ten film będzie i ta tematyka będzie dla Was interesująca, no ponieważ żeby posmakować wspaniałego chleba od piekarza, wcale nie musimy znać procesu jego produkcji, ale być może i to Was zainteresuje. I w kilku pytaniach pojawia się słowo umrzeć, umiera. No i zaczęłam się nad tym zastanawiać i dlatego ten tag. Pierwsze pytanie. Czy jest rzecz, o której nikt Ci nie powiedział, zanim założyłaś kanał? W 2022 roku minie 7. rocznica, od kiedy prowadzę kanał, już 7 lat. No i kiedy zakładałam kanał, nikt mi nic nie powiedział, bo ja niczego nikomu nie powiedziałam, a nikt z mojego środowiska nie wiedział, co to jest BookTube, co to jest internet. Nikt nie zamieszczał żadnych filmików, a więc nikt, tak jak ja, nie miał o tym pojęcia. Dlatego zakładałam sama, popełniając błędy, no i tak to się wszystko zaczęło. A więc nie byłam w środowisku booktuberów. Pytanie drugie. Jaka jest Twoja opinia o typowych formatach booktuba, czyli TB, TBR, wrap i takie tam inne? Moja opinia jest taka, że jak są, no to niech są. Kto chce je robić, to niech robi. Ja nie robię, no ponieważ taka jest moja decyzja. Nie robię ich i no, robię za to co innego. I już tu po raz pierwszy pojawia się słowa umiera, bo umierają recenzje. Gdzieś tam usłyszałam, że umierają recenzje, ponieważ recenzje się nie klikają. Widzowie nie chcą oglądać recenzji, a poza tym do recenzji trzeba się przygotować. Żeby zrobić recenzję jednej książki, nakręcić, to trzeba tę książkę przerzuć, wiedzieć o niej wszystko albo jeszcze więcej, a nie tylko przeczytać blubra na okładce, no i tam na nią rzucić okiem. Więc to jest trudne. No a z tego klikanie jest niewielkie, więc tylko entuzjaści jeszcze nakręcają recenzje. Umierają tagi, jak twierdzą niektórzy. Tagi, czyli pytania, odpowiedzi, a ja bardzo lubię tagi. I wcale nie uważam, żeby one umierały. Gdzieś zawsze się jakiś interesujący tag pojawi.
Na przykład teraz u Grafa Zero pojawił się tag o kreskówkach z lat 90. Też się do tego tagu przymierzam, troszeczkę zmodernizowanego. Wprawdzie umierają nominacje, bo ja byłam wielokrotnie i tak dalej. To było fajne tak się nominować, potem czekać. No teraz to faktycznie umarło, więc może i te opinie zawierają w sobie element słuszności. A co powstaje? No, najbardziej klikają się vlogi, kiedy to booktuber pokazuje nie tylko to, że czyta książkę i jaką książkę, ale w jakich okolicznościach ją czyta. Takie vlogi to są sprawozdania z wielu dni, 6 rano, 7 wieczór, 12 w nocy on jeszcze czyta. No ja nie będę takich vlogów kręciła z prostego powodu, bo nie umiem montować filmów. I nie chciałabym z tego robić, znaczy tego robić, więc co? Tak sobie nakręcam setki i od razu Wam puszczam, a Wy wiecie, że taka jest moja filozofia kanałowa. Powstają nowe formaty, na przykład podcasty bardzo powstają. No ja mogę powiedzieć, że ja też wymyśliłam nowy podcast. To jest pokazywanie książek, omawianie książek, wielu, kilku, dotyczących jednego tematu, ale książek różnorodnych, tak na przykład jak teraz robiłam o Międzynarodowym Dniu Małpy, czyli książek różnorodnych na ten temat. Takie szersze spektrum. Myślę, że to jest, mnie się takie filmy kręci bardzo ciekawie, bo muszę włożyć w to dużo pracy, przypomnieć sobie wiele tytułów. No i to mnie satysfakcjonuje, a mój Alzheimer się chowa. Co tam one jeszcze chcą? Tak. Jakie były trzecie, jakie były Twoje założenia na temat BookTube'a przed powstaniem kanału? Jak już powiedziałam w odpowiedzi pierwszej, żadne, ponieważ nie miałam żadnych założeń. Kiedy obejrzałam trafiłam na kanał Esa Czyta i obejrzałam pierwszy film o książkach, to byłam przeszczęśliwa, bo sądziłam, że na YouTubie można tylko znaleźć te filmy o dupie Maryni i kosmetykach, a tu się okazało, że jest taki kanał i są takie filmy niszowe, więc zaczęłam się do tego przymierzać. No i co? No i robiłam to po swojemu. Wszystko na BookTubie sprawiało mi i sprawia nadal radość. To znaczy zamieszczanie filmów, czytanie komentarzy, otrzymywanie przesyłek, wymiana poglądów, no wszystko mi sprawia radość, naprawdę. BookTube jest źródłem mojej radości, a nie obawy, że BookTube umiera, a nie obawy, że recenzje się nie klikają. To jest pytanie czwarte. Co spowodowało, że Twoja widownia jest większa od innych?
No jest większa od innych. Zbliżam się do magicznego progu 6000 subskrypcji. Dlaczego magicznego? No ponieważ nigdy sobie nie wyobrażałam, że mogę mieć aż tyle. Właśnie tam słowo subskrypcja, ilu masz subskrybentów. To jest temat wśród booktuberów powszechny. Kupują subskrybentów, sprzedają subskrybentów, a moi pojawiali się systematycznie i w ciągu tych 7 lat takich przybywało i przybywało. A myślę, że to wszystko dzięki renomie, którą sobie wyrobiłam. A jakiej to renomie? No, że zamieszczam filmy systematycznie, a przede wszystkim mówię o książkach, które nie są nowościami i nie wyskakują z każdego filmu booktuberowego, ale takich, które uważam za wartościowe, o których warto mówić, bo tychże książek przeczytałam w swoim życiu wiele z racji wykształcenia i zawodu i cieszą mnie komentarze takie: Pani Aniu, jakie Pani perełki wynajduje. Pani Aniu, skąd Pani zna te tytuły? Pani Aniu, jak to dobrze, że dzięki Pani możemy poznać książki, o których nikt nie mówi. I to jest celem mojego kanału właśnie. Niesienie tego krużganka oświaty, jak ktoś tu niedawno powiedział, i przypominanie, taka dusza polonistki, przypominanie tego, co już było w literaturze, a to, co już było, wcale nie jest gorsze od tego, co jest. Powiedziałam, że wprost przeciwnie. Niestety. A więc 6000 subskrypcji. Już teraz zapraszam do zadawania pytań, na które odpowiem w tym filmie jubileuszowym na 6000 subskrypcji. Muszę się jednak przyznać do kryzysu twórczego i do pewnej załamki, którą miałam po obejrzeniu statystyk. Bo jest tam taka coś tam statystyki na twoim. I z tych statystyk dowiedziałam się, że widzowie oglądający moje filmy to nie są w większości ci, którzy mój kanał subskrybują. A także, i co mnie już załamało, że statystycznie średnio mój film oglądany jest przez 30 sekund. A więc, jeżeli mam 1000 oglądających, no to nie wiem, ilu z nich dotrwało do końca. Jest taka dziewczyna, która otwiera kalendarze kosmetyczne i ona prosi tych, którzy dotrwali do końca, żeby wpisywali jakieś słowo, które ona tam na końcu wypowie, co ma świadczyć o tym, że ktoś dotrwał do końca. No ja nie będę aż taka, ale no to mnie trochę przybiło, ale odgięłam się, wzięłam się w garść, nadal kręcę i mam nadzieję, że kiedyś przekroczę, średnia oglądalność przekroczy magiczny próg 1 minuty i będę wtedy przeszczęśliwa. A więc 6000 subskrypcji, o tym co Wam powiedziałam, tak.
Dobrze. Są też oczywiście kanały, które mają o wiele większą ilość subskrybentów, 90, 100 tysięcy, czego im gratuluję. No ja nie zdążę już osiągnąć takich wyników z powodu, no wiecie, zaawansowanego wieku. Ale zachęcam do zadawania pytań. Pytanie piąte, co tam było? Co jest największym błędem początkującego booktubera oraz twoim? No gdzieżbym ja śmiała komuś wytykać błędy? Przecież ja wszystkie podobne albo jeszcze inne błędy też na początku popełniałam. A poza tym, co to jest błąd? Na booktubie każdy nagrywa, jak mu w duszy gra. Jaki ma aparat, technikę, w ogóle technika to mnie w ogóle nie interesuje, bo podobno na początku też miałam słabą technikę, jeżeli chodzi o mikrofon, słyszalność, mnie to nie przeszkadzało, ale dostawałam takie uwagi, a błędy popełniam no ciągle te same, czyli język mi się plącze, czasem zamiast Tamiza mówię Sekwana, ale przecież wy wiecie, że ja wiem, a ja wiem, że wy wiecie, więc nie ma tu mowy o błędach. Każdy nagrywa i mówi tak, jak mu w duszy gra. Pytanie piąte. Przemyślenia o współpracy z wydawnictwami. U mnie takich przemyśleń brak, bo ja nie żyję z booktuba, więc takich współprac nie nawiązuję. I pytanie siódme. Czy uważasz, że BookTube umiera? No one znowu z tym umieraniem. Nie wiem, skąd to się wzięło. No pewnie z tego, że ci, którzy żyją z BookTube'a, no mają może, zmniejszyła im się ilość oglądających, czy kliknięć, czy łapek w górę, czy łapek w dół. O, sikorka bogatka, co ma taki oliwkowy brzuszek, a może to biłgil, czerwony czubek? Przepraszam za dygresję, ale do mojego ogrodu przylatują dziesiątki ptaków. Powinna wiedzieć, jak się nazywa. Dobra, to był ten. I teraz co? No i czy umiera? Jak mówię, może oni, ci, którzy żyją z BookTube'a, już nie mają takich dochodów i dlatego. A ci, którzy żyją dla przyjemności, tak jak ja, kręcą filmy, no to jest wspaniale. Oczywiście odchodzą ci, czy przestają nakręcać niektórzy, czego bardzo żałuję, na przykład kto tam jeszcze? No ten Nic po nieliteracki, na przykład The Joan Stark, na przykład Esa czyta. No to z tego takiego mojego kręgu, ale myślę, że wrócą, kiedy tam im się w życiu może coś poustawia. Ale powstają nowe kanały i mam tu przed sobą kartkę z wypisanymi dziesiątkami kanałów. Na przykład Boki zrywać, proste spojrzenie, Bookmenka, Bookstyle, Książkowisko, Książkowy świat, Book Stories, Podskarbnica, Pola książkowe, Pola książkowe. O, czy to nie wystarczy? Powstają wciąż nowe kanały. Ja szukam takich, które mi będą odpowiadać charakterologicznie i tytułami książek. Powstaje wiele kanałów prowadzonych przez dwie osoby, a Andrzej, jak ten osioł meksykański czy jakiś inny, upiera się i nie chce ze mną prowadzić kanału, więc na niego nie mogę liczyć, no ale więc muszę Wam na razie wystarczyć. Ja sama. To tyle, jeżeli chodzi o ten umierający booktube. Nie wiem, czy film będzie dla Was interesujący, ale wpisujcie uwagi, komentarze, no i pytania do filmu na 6000 subskrypcji. Dziękuję, do zobaczenia!